Hej moi kochani, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, jestem Merlin i witam was na kanale Dzień Gracza. Dzisiaj chciałbym was zaprosić do zagrania na serwerze Minecraft na wersji 1.19.4 na, słuchajcie, wakacyjnym serwerze Minecraft. I na początku co to? Wejdziemy sobie i zobaczymy sobie IP serwera, jest to mc.mgtm.pl. Start serwera będzie 16 czerwca o godzinie 16. Dobrze, więc logujemy się na serwer, ja jeszcze na serwerze nie byłem, to jest, słuchajcie, pierwszy raz, kiedy wchodzę na serwer. I zobaczymy, od razu witamy się tutaj na spawnie serwera. Oczywiście spawnu nie ma, bo tutaj to jest tylko, tak jak mówię, mapka testowa. Spawn, słuchajcie, nie będzie jakiś specjalny, nie będzie to prawdopodobnie nic, tylko kilka bloków, gdyż na serwerze będzie po prostu zwykły survival. Zwykły i niezwykły, ponieważ będzie to survival z dodatkami. I zobaczmy sobie, jakie mamy dostępne pluginy. A więc pluginy, które są dostępne, słuchajcie, jest to, słuchajcie, plugin właśnie Magiczna Kraina, jest to jedyny plugin, który będzie na serwerze. Pozwolę, że się na chwilę lognę. I słuchajcie, pozwoliłem sobie zreloadować plugin. I jak widzicie, na serwerze, słuchajcie, jeżeli dołączycie, będziecie mieć 5 serduszek. Czyli nie jest to tak jak, słuchajcie, w zwykłym survivalu, gdzie mamy tych serduszek 10, ale mamy 5. Więc jak, słuchajcie, możemy sobie zdobyć te serduszka? W tym celu wpisujemy polecenie serduszko i możemy wymienić naszego expa, w tym wypadku nasz poziom, ja akurat nie mam żadnego poziomu, i możemy je sobie wymienić na właśnie dodatkowe serduszka. A więc za każdym razem, czyli za każdym razem, jeżeli użyjemy komendy serduszko, będzie wymagana większa ilość expa. W sumie nie zawsze, ale przeważnie. Teraz poszukajmy sobie, słuchajcie, jakiegoś tutaj drzewa. Niestety nie widzimy żadnego na dole, są tam góry i chcielibyśmy, załóżmy sobie teraz wykopać węgiel, więc musielibyśmy iść po drewno, ale mamy na serwerze kity. Wpisując komendę kits możemy zobaczyć, jakie mamy kity. A więc mamy kit start i jedzonko. Kity to tak zwane zestawy przedmiotów, które ułatwiają nam po prostu rozgrywkę. Więc na początku wpisując kit start dostaniemy, słuchajcie, cały zestaw na początku i mamy tutaj jeszcze dodatkowo jedzonko. Możemy sobie dodatkowo wpisać kit jedzonko i dostaniemy więcej jedzenia. Co warto powiedzieć, że kity możemy wpisywać tylko raz w tym wypadku na cały serwer, więc nie zawsze warto użyć ich wszystkich naraz. Dobra, jak widzicie, ściemnia się. Teraz nasze serwerze się ściemnia i noc, słuchajcie, to jest wyjątkowo niebezpieczna sytuacja w tej grze. Bo jak sobie zobaczymy, na dole mamy hydrę, ale to zaraz wam pokażę, co to jest. A więc zwykłe zombie, jeżeli walczy z nami, może nas wyrzucić do góry. Więc walczymy z zombiem i ma szansę on, tylko żeby mnie nie zabił, na szansę na to, żeby mnie po prostu podrzucił tak wysoko do góry. I wtedy po prostu będziemy spadać i dostawać fall damage. Więc powalczmy sobie z nim. Ma też, słuchajcie, szansę małą na to, żeby nam zabrać broń. Oczywiście tą broń potem możemy sobie z niego podnieść, jeżeli go zabijemy. Ojej.
Więc to warto mieć na uwadze. Więc tak jak mówię, są to dodatki, nie wiem, dlaczego mnie teraz nie chce podrzucić nasz zombie. Sobie go tutaj zabijemy. I dodatkowo potworki mogą się, słuchajcie, respić z dodatkową zbroją. Ta zbroja, od razu wam powiem, nie wypada w momencie, jeżeli zabijemy tego potworka. Spróbujemy zabić tego szkieleta. Bum, bum, bum. I widzicie, nie wypadła nam z niego nic. Ja sobie teraz spróbuję poszukać hydry, ponieważ nie mamy tylko ulepszonych potworków w znaczeniu takim, że biją one więcej, bo nie biją one więcej. Czy tam mają więcej HP, bo nie mają więcej HP. Ale mamy, słuchajcie, właśnie też. Mamy raczej też hydry. I hydry to są potworki, które po zabiciu respią kolejne mobki i przez co utrudniają ich zabicie. Oczywiście jest możliwe ich zabicie, jest po prostu to utrudnione. Tak samo za zabicie takiego potworka zwiększa się ilość expa, które one dropią, więc to też jest w pewnym sensie nagroda dla gracza. Mamy też, słuchajcie, jeżeli będziemy rozwalać cobblestone, szansę na to, że zespawnuje się nam silverfish i to nam też utrudni rozgrywkę. Więc tak jak mówię, różne fajne rzeczy tutaj są, raczej różne utrudnienia. Tutaj widzimy, zrespawnował nam się bardzo szybki zombie, tak zwany Splinter. I zobaczcie, jak on szybko biegnie i atakuje nas. O, jeszcze mnie podrzucił. I możliwe, że zaraz zdechnę. Tylko nie zabiję. Ale sami widzieliście, jak nas do góry podrzucił. I na to musimy mieć uwagę. Jeżeli, słuchajcie, na serwerze umrzemy, wtedy maksymalna ilość serduszek spadnie nam o pół serduszko, czyli teraz mam 5 serduszek, jeżeli bym zginął, serduszka moje się zmniejszą na ich 4,5. I słuchajcie, za każdą śmierć serduszko będzie się zmniejszało o połowę, nasza liczba serduszek. I słuchajcie, jeżeli sobie właśnie nie będziemy tych serduszek zwiększać, to po prostu po pewnym czasie, raczej w momencie, jeżeli nasze serduszka spadną do zera, wtedy po prostu dostaniemy bana do końca edycji. I jak, słuchajcie, od tego bana się wyzwolić? Inny gracz musi wpisać komendę revive i podać nick gracza, czyli revive i nick gracza i wtedy, słuchajcie, znowu będziemy mogli dołączyć na serwer. Bum. Więc teraz demonstruję wam walkę z hydrą.
Więc zabiliśmy hydrę i zrespiło nam Splintera, z którym raczej nie wygramy, bo jest on cholernie szybki. Widzicie? Więc musimy spróbować z nim zawalczyć tutaj, na wysokości, bo na kontakcie innym nie mamy zbytnio szansy. Mam po prostu za mało serduszek, musiałbym sobie pododawać. I tak jak widzimy, mamy teraz sobie te 4 serduszka, mamy też expa i wpisujemy polecenie serduszko i dostajemy pół serduszka, czyli mamy, słuchajcie, ich aż 5,5. Ponowne wpisanie zwiększa nam znowu i tak dalej, i tak dalej. A więc już widzieliście hydry. Co dodatkowo jest utrudniona walka z Witherem i z Ender Dragonem. I mamy też, słuchajcie, coś takiego na serwerze, co się nazywa set home. Set home działają tak, że możemy sobie ustawić takiego set home'a w jakimś miejscu, na przykład załóżmy w tym set, wpisując polecenie set home. I teraz możemy wrócić do tego miejsca, wpisując polecenie home. Czyli załóżmy, jesteśmy sobie tu i wpisujemy home i wracamy do tego miejsca. I tak to dokładnie na razie działa. Mamy też, słuchajcie, możliwość teleportacji się do innych graczy, wpisując polecenie TPA. Dobrze. Zabijmy tą hydrę. Oh shit, oh shit, oh shit. Zostałem zaatakowany z tyłu. I nie mam już, słuchajcie, czym jej bić. A więc, słuchajcie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie tego serwera. A właśnie, jeszcze hydry to mogą się respić też jako creepery albo jako pająki, więc tym się też, słuchajcie, nie zdziwcie. Więc ja wam dziękuję, słuchajcie, na ten odcinek. Ja jestem Merlin. Mam nadzieję, że serwer wam się spodoba i będziecie grać. Serwer jest kompletnie darmowy, nie ma tutaj żadnych mikropłatności. Po prostu kto dołączy, kto dołączy. Znaczy kto dołączy, kto dołączy, ten dołączy i co? I bardzo serdecznie zapraszam. Z serwera oczywiście będzie live. I sobie ustawcie najlepiej powiadomienie w kalendarzu waszym. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mówił do was Merlin. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!